Łaska wam i pokój od Boga Ojca i od Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wsłuchajcie się w słowo, które dzisiaj w tym szczególnym dla was dniu chcemy rozważyć. To jest Księga Izajasza sześćdziesiąt sześć, jeden do dwa. Tak mówi Pan: niebo jest moim tronem, ziemia podnóżkiem moich stóp. Jaki dom możecie mi zbudować? Jakie miejsce może być moim mieszkaniem? To wszystko przecież uczyniła moja ręka. Ja sprawiłem, że wszystko powstało, wyrocznia Pana. Spoglądam na tego, który jest nieszczęśliwy, zgnębiony na duchu i drży wobec mego słowa. Kochany Ojcze, dziękujemy Ci za to, że my dzisiaj patrzymy na Twoje słowo. Dzięki Twojej łasce, dzięki temu, że nas tutaj gromadzisz. Chcemy, aby to słowo w nas zasiało wiele dobrego, abyśmy wydawali owoce. Aby ten Kościół wydawał owoce, aby każdy z nas mógł odczuwać, że Ty działasz tutaj i w naszym życiu. Amen. Na początku tego kazania, tak jak jest to w zwyczaju kazań na poświęcenie Kościoła, chciałbym Wam bardzo podziękować za zaproszenie i chciałbym przekazać Wam pozdrowienia od parafii w Białej i w Szczyrku. Kościół w Białej liczy dwieście czterdzieści trzy lata, Kościół w Szczyrku liczy trzydzieści lat. Dlatego choć Kościół w Szczyrku jest dosyć młodym budynkiem, to uważam, że również i historia tego kościoła jest, tego budynku jest na tyle krótka, by powiedzieć, że jest to kościół młody. Także tak dla porównania tylko w kwestii liczb, ale mam świadomość, że kiedy mówię o Białej, to nie wszyscy wiedzą, gdzie tam jest kościół. Bielsko-Biała jest jedynym miastem, gdzie są trzy parafie ewangelickie. Swoją, swoją drogą te parafie są bardzo blisko siebie. Z Białej do Bielskiego Syjonu mamy dziewięćset metrów w linii prostej, Z kolei z Bielskiego Syjonu do Starego Bielska również jest około kilometr. Wszyscy razem jesteśmy blisko, ale spotkałem się już z tym, że kiedy mówimy o kościele w Białej, ludzie nie wiedzą, gdzie to jest. Otóż już tłumaczę, jest to samo serce Bielska Białej, dwieście metrów od Galerii Sfera. Z kolei kiedy mówię o Szczyrku, to jestem przekonany, że tutaj wielu z was dobrze kojarzy tą parafię, a na przykład kiedy przejeżdżamy przez Szczyrk, to informują nas o tym liczne tablice sto procent Jezus Chrystus. One są rozsiane w promieniu kilku kilometrów. Dzięki, za sprawą księdza Jana Byrta i jego licznych akcji misyjnych jestem przekonany, że wiecie, gdzie tam znajduje się parafia. Ja nazywam tą parafię bajeczną, szczególnie w zimie jest tam atmosfera wyjątkowa. Jeśli nie wiecie dalej, gdzie jest parafia w Białej i w Szczyrku, to serdecznie was zachęcam, żebyście odwiedzili te miejsca. Nie wiem, czy wiecie, ale są dwa konteksty, które łączą parafię w Białej i mnie z parafią w Żorach. Nie wiem, czy kiedykolwiek o tym myśleliście, ale pierwszy kontekst to pewne statystyki. Z parafii w Białej, i tutaj muszę przyznać mniej więcej jedna osoba, bo nie umiałem się doliczyć dokładnie, z parafii w Białej pochodzi sześciu księży, księży ewangelickich. Z kolei w parafii w Żorach, już dzisiaj to dokonałem korekty, kiedy rozmawiałem z księdzem, z parafii w Żorach pochodzi pięciu księży, co najmniej. Jeśli sięgniemy jeszcze historią bardziej niż te sto lat, może ktoś z was powie jeszcze więcej, więcej księży pochodziło z Żor. Tym samym, jeśli chodzi o liczbę księży w Białej, mamy sześciu, którzy stamtąd się wywodzą, w Żorach pięciu. Ale jeśli dołożymy do tego w tym momencie pastorowe, które wywodzą się z danych parafii, no to w Białej mamy dwie pastorowe aktualnie, a w Żorach mamy cztery pastorowe. Dlatego w tych liczbach jesteśmy bardzo zbliżeni. U nas to osiem osób, u was dziewięć osób, które zostało posłane do służby w kościele. Dla kościoła te dwie parafii z tego względu mają szczególne znaczenie. Odczu-, odczułem taką wielką wdzięczność, kiedy to odkryłem. E, dlatego drugi kontekst, który łączy mnie z wami, to właśnie jedna z tych pastorowych. Kiedy grając tutaj na perkusji w dwa tysiące siódmym roku poznałem moją przyszłą żonę, nie wiedziałem jeszcze wtedy, jak potoczy się moja historia.
Nie wiem, czy tak się robi. Pomyślałem, że będzie to bardzo fair, jeśli tak zrobię. Chciałem wam bardzo podziękować za pastorową z Żor. Mówi się o Żorach, że Żory to kuźnia pastorowych. Dodam tylko, że lubimy Żory, mamy tutaj rodzinę, lubimy tutaj przyjeżdżać i cieszymy się z tego miejsca. Drodzy, kończąc już ten tytułem wstępu, dodam tylko, że dzięki tym statystykom, które właśnie przeczytałem, śledzę waszą parafię już osiemnaście lat. I dla mnie ta historia Kościoła jest taka dosyć współczesna. Pamiętam, kiedy siedziałem tutaj w ławce, kiedy kazania miał ksiądz Tadek Makula. Również pamiętam moment, kiedy po raz pierwszy przyjechałem spotkać się z moją przyszłą żoną. Ksiądz Sebastian Kozioł przegonił mnie, bo siedziałem na murku od kościoła. Mam takie doświadczenia tutaj z tym miejscem. I pamiętam też moment, w którym proboszczem tutaj został ksiądz właśnie Bartosz Cieślar. A więc z tej stuletniej historii nowego kościoła, nowego budynku pamiętam jakieś prawie dwadzieścia procent. Ale dzisiaj w tym szczególnym dniu chcemy sięgnąć do Bożego Słowa i zaczerpnąć informację od tego, który zna sto procent historii całej ludzkości. Zna sto procent historii każdego z nas. Czytamy w słowie, które przekazane jest przez proroka Izajasza, i to słowo kieruje naszą uwagę na coś niezwykle ważnego i niezwykle istotnego, jeśli pomyślimy też o poświęceniu Kościoła i o tym, jaki Kościół powinien być. To słowo pokazuje nam, jak bardzo jesteśmy znikomi wobec potęgi naszego Boga, jak znikoma jest ziemia, jest podnóżkiem Jego stóp. To słowo pokazuje nam, jak wspaniały, jak wielki, potężny jest Bóg, jaką ma moc, jak z jednej strony jest niedostępny, jeśli z tej perspektywy Izajasza spojrzymy, Bóg jest niedostępny w tamtym momencie jeszcze, ale wiemy, że dzięki Chrystusowi stał się jak nasz przyjaciel. I to jest ta jedyna droga do spotkania. To jest ta Ewangelia, którą często tutaj w Kościele słyszymy. Ale dzisiaj dowiadujemy się czegoś szczególnie ważnego dla nas. Jeśli zada- zadalibyśmy sobie pytanie, jaki powinien być Kościół, wiele byśmy mogli powiedzieć, tutaj wkleić konkretne stwierdzenia. Taki, taki i taki. Ja bym chciał dzisiaj przyczepić się jednego. Chciałbym zwrócić uwagę na to, że Bóg patrzy, Bóg zwraca uwagę, jest zaintrygowany tym, który jest jaki, Jakim kościołem Chrystus i Bóg szczególnie się interesuje? To jest cecha, która jest niezwykle potrzebna i kluczowa dla chrześcijanina. To jest pokora. Tutaj w tym tłumaczeniu z Biblii Ekumenicznej nie tak jednoznacznie to wybrzmiewa, ponieważ tutaj mamy powiedziane, że spogląda Bóg na tego, który jest nieszczęśliwy, zgnębiony na duchu, drży wobec mego słowa. Ale w Biblii Warszawskiej to jest zastąpione, że Bóg patrzy na tego, który jest pokornego serca. I to jest tak niezwykle ważne. Ja patrzę na tego, który jest pokorny i przygnębiony na duchu, czytamy w Biblii Warszawskiej. A w tym nowym przekładzie spoglądam na tego, który jest nieszczęśliwy, zgnębiony na duchu, drży wobec mego słowa. Moglibyśmy powiedzieć, że Bóg patrzy tylko na tego, który jest nieszczęśliwy, patrząc na te słowa. Ale ja bardzo lubię i bliskie jest memu sercu to stwierdzenie, Bóg patrzy na tego, który jest pokorny. Bóg patrzy, jest przychylny temu, który jest pokorny. Pokora w Biblii pojawia się wiele razy. Pozwólcie, że przytoczę kilka takich miejsc, gdzie o tej pokorze czytamy. W liście Jakuba. Uniżcie się przed Panem, a On was wywyższy. Niech waszą ozdobą nie będzie to, co zewnętrzne, zaplatanie włosów, obłożenie się złotem lub strojenie w szaty, lecz ukryty wewnętrzny człowiek, w niezniszczalnej ozdobie łagodności, spokoju ducha, który jest cenny w oczach Boga. Pierwszy Piotra. Znamy też ten werset z psalmu. Pycha człowieka poniża go, ale pokorny w duchu dostąpi chwały. Tak więc jako wybrani Boga, święci umiłowani, przy, przyodziejcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, łagodność, cierpliwość. To jest list do Kolosan. Tyle momentów pokory z Biblii. A teraz popatrzcie się jeszcze na taki jeden cytat. Święty Augustyn. Jeśli chcesz być wielki, zacznij od rzeczy małych. Zakładaj głęboki fundament pokory, skoro zamierzasz budować wysoko. A przecież każdy kościół chce budować wysoko. Na podstawie tego, co przed chwilą usłyszeliście, co przeczytałem, możemy stwierdzić, że pokora, o której pisze Izajasz, który przekazał te słowa od samego Boga, jest kluczem i jest podstawą, jest elementem, bez którego się nie uda. A ja chciałem porównać ją do jeszcze jednej rzeczy.
Wiem, że tutaj w Żorach co jakiś czas ksiądz Bartosz używa rekwizytów, dlatego stwierdzę, moglibyśmy teraz podyskutować nad tym, bo może księdzu Bartoszowi nie wypada, czy jestem za rekwizytami, czy nie na nabożeństwie. Zawsze zdanie będzie podzielone. Ja odważyłem się jednak, że pewien rekwizyt przyniosę. Ten rekwizyt jest dosyć mały. To jest, popatrzcie się, taki mały, rajdowy samochód, Maluch sto dwadzieścia sześć P. Wyjątkowa sprawa. Stwierdziłem, że wybiorę samochód, który każdy będzie znał, a ten każdy zna. Do tego rajdowy jest naprawdę wyjątkowy. Jest to samochód, który jest doskonale odwzorowany po świętej pamięci Januszu Szerli i Krzysztof Kanarek jechał tym samochodem właśnie tak idealnie wyglądającym w rajdzie Akropolu tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery. Niestety nie ukończyli tego rajdu, jak to bywało z maluchami. W tym przypadku rozsypało się sprzęgło. Swoją drogą kicha-, jechało kilka takich samochodów wtedy w rajdzie. Nikt z tych maluchów nie, nie dojechał do mety. Ale pozostał. Pozostał niesamowity symbol i niesamowity, niesamowity samochód do dzisiaj rajdowy. To jest dzisiaj replika taka, znajduje się w Muzeum Fiata. I to jest wiernie odwzorowany model. Jakbyśmy na niego tak spojrzeli, to ma, ma on wzmocnione zawieszenie, wzmocniony silnik i jeszcze coś niezwykle istotnego dla rajdów samochodowych, tak zwaną roll cage, czyli klatkę bezpieczeństwa. Tutaj z tyłu nie ma siedzeń, ale są takie, jest taki system rur, które są zespawane, które wzmacniają ten, ten samochód. Idą one od bagażnika aż do przodu, do maski. E, można powiedzieć, że jest to taki uzbrojony samochód. Kiedy beton uzbrajamy, to dajemy tam metalowe pręty. Tutaj jest ta klatka bezpieczeństwa. Ona ma za zadanie chronić załogę. Kiedy jest wypadek, strefa zgniotu kończy się na tej klatce. Samochody rajdowe, uwierzcie mi, są najbezpieczniejszymi. Gdyby każdy samochód miał taką klatkę bezpieczeństwa, strefa zgniotu kończyłaby się na tej klatce. Można dachować przy olbrzymiej prędkości i rajdowcy mówią, było jak na kolejce wysokogórskiej. Dlaczego o tym mówię? Wiecie, taką klatką bezpieczeństwa, która nas chroni, która jest taką granicą mojego bezpieczeństwa, taką gwarancją Bożej obecności w moim życiu, gwarancją tego, że Bóg mnie widzi, jest w życiu pokora. Taką klatką bezpieczeństwa, która znajduje się. Bez niej samochód byłby rozsypany, szczególnie maluch. Ale on wytrzymuje nawet dachowanie. Taką klatką bezpieczeństwa jest właśnie pokora. Bo Pan patrzy na tego, który jest pokorny i przygnębiony na duchu. A Pan Jezus powiedział, uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie odpoczynek dla dusz waszych.
Nie wiem, czy ten obraz i czy to porównanie jest dla was przekonujące, ale ja wierzę w to, że tak jest. Że jeśli tracimy pokorę, to wiele ryzykujemy. Jeśli tracimy pokorę, to się nie uda. Jeśli tracimy pokorę, pomyśl o sytuacji w swoim życiu, kiedy coś ci się nie układa i pomyśl sobie, czy jesteś pokorny w tej sytuacji. Pokora jest kluczem. Bez niej się nie uda. Zresztą nawet czytamy o tym, że Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Ale jeśli o nią zabiegamy, to możemy czuć się bezpiecznie. Czym więc jest pokora? Bo można o niej dużo mówić. Pozwólcie, że przekonam was do takiego stwierdzenia, że pokora jest to kontrolowana siła w człowieku. To siła, która sprawia, że jesteśmy świadomi swoich ograniczeń, wad, niedoskonałości, ale nie poniżamy się, bo znamy dzięki Chrystusowi swoją godność. Jest to spojrzenie na drugiego człowieka na równi ze mną. To akceptacja siebie, wdzięczność za każdego wokół mnie. Pokora to świadomość, że bez Boga, Jego obecności w życiu i w Kościele wszystko traci kontrolę. To świadomość Bożej obecności i zaakceptowanie faktu, że Bóg jest moim jedynym ratunkiem. To również stwierdzenie, że potrzebuję Kościoła i bez niego zgasnę. To, co dzisiaj się dzieje, jest całkowitym przeciwieństwem. Nie potrzebuję Kościoła i bez niego nie zgasnę. Potrzebuję Kościoła i bez niego zgasnę. Pokora ma wiele kontekstów i zdań, które moglibyśmy teraz tutaj zastosować. Moglibyśmy tutaj wkleić. Można też powiedzieć, że pokora to świadomość tego, że to, co na tym świecie mam, jest mi tylko wypożyczone i nic z niego nie zabiorę. Dlatego muszę mądrze z tego korzystać i mądrze się z tym dzielić. Najważniejsze, żeby pokora była w twoim sercu, żeby była w tym miejscu. Kiedy Kościół ma pokorę, może, wysoka, może budować wysoko. Jeśli nie ma, to na pewno coś się rozsypie po drodze. Dlatego patrząc na to, co za wami, patrząc na to, co przed, jestem przekonany i tego wam życzę, by nigdy tej cechy nie zabrakło w tym miejscu, by nigdy nie zabrakło wam przez to również poczucia Bożego bezpieczeństwa i Jego ochrony. By nigdy wam nie zabrakło klatki bezpieczeństwa. Pozwólcie, że zakończę jeszcze raz tym cytatem świętego Augustyna. Jeśli chcesz być wielki, Zaczynaj od rzeczy małych, zakładaj głęboki fundament pokory, skoro zamierzasz budować wysoko. A ja wiem i śledząc waszą parafię jestem przekonany, że chcecie budować wysoko. To ogłoszenia, które dzisiaj słyszeliśmy, te aktywności, które można zaobserwować, jest budowaniem wysoko. A skoro chcecie budować wysoko, pamiętajcie o tym, że bez tej klatki bezpieczeństwa można się łatwo roztrzaskać. Dlatego na te przyszłe lata waszego kościoła, na ten przyszły rok życzę wam, żeby dobry Bóg wam w tym wszystkim pomagał, żebyście odczuwali, że to On jest tym roll cage, jest tym wzmocnieniem tego wnętrza i również w waszych sercach sprawia, że możecie naprawdę z poczuciem Jego obecności pędzić do przodu. Niech Bóg wam w tym błogosławi. Amen.